Ok. No i teraz, gdy cyna jest powiedzmy mm, zimna, znowu robicie sobie coś takiego. E, zimnym, zimnym, mm, zimną sztabką cyny. Zimną sztabką cyny sprawdzacie, czy, czy się... E, o, już robi się miękka. I już wiecie, że możecie mniej więcej nakładać. Ona się wtopi w tą e, wcześniejszą cynę. Nie możecie tego robić na zimno, bo po prostu tylko ją przykleicie. I teraz o, zawsze te brzegi dobrze nagrzać. Zawsze ta zimna cyna musi, wiecie, musi, mm, pokażę wam, musi, o, musicie ją tak mniej więcej wiedzieć, że ją zdzieracie. Ona jest wtedy ciepła i pewniak, że się wtopi. Ciach, nagrzewacie trochę tu, nagrzewacie i jedziecie na dół. Ciach, nagrzewacie tutaj, trochę tu, znowu i jedziecie na dół, nagrzewacie. Ach. No i okej. Okay. Blacha pracuje, no ale tak jest podczas cynowania. Nie jeden was zrezygnuje. To wam chciałem pokazać. Eee... Aha. Spróbujemy jeszcze tutaj zrobić mniej więcej. Popatrzcie sobie. Jak się źle zrobi, wyjdzie czy nie wyjdzie. Dwa razy nałożyliśmy pastę, więc jest dużo. Nie wyszło. Po prostu dwa razy nałożona pasta i nie umie się zerwać. A chciałem wam pokazać, że... O, jest. Teraz jest. Dobrze.
Dobrze. To jest też ważne. Nie wiem, czy to zobaczymy. Widzicie tutaj? Tu już jest ta zebrana cyna z blachy. Była, znaczy pasta do cynowania, zerwana jest. Już się robi czarne. Jeśli tego nie zauważycie, jest ok. Jeśli nie zauważycie tego, że podczas gruntowania zrywa tego, co wcześniej robiłem, tego gruntowania, zerwało wam gdzieś tak właśnie mm, tą pastę do cynowania, nie zauważycie tego, to tego już nie dowiecie się, a to jest bardzo źle. To powoduje, że pod cyną po prostu no, idzie rdza. Bo wy możecie na to, wiadomo, nałożyć cynę, ciach, ciach, ciach. Zatuszujecie sobie, jesteście zadowoleni i tak dalej. <clears throat> Jesteście zadowoleni, nagrywa się? Tak. <clears throat> Jesteście zadowoleni, bo no bo co, no element cały pocynowany. A, a tak naprawdę no tam jest zerwana cyna i nic, nic nie trzyma się. Ok, jedziemy dalej. Po zakończeniu cynowania, wiadomo, klocek, jeśli coś jest naklejone, coś takiego, e, zdrapujecie te, te, te resztki cyny. Tak, ile po prostu idzie, zdrapujecie i ponownie wkładacie go do woreczka, znaczy do kubeczka z olejem na kolejne cynowanie, niech sobie tam czeka. <clears throat> Naprawdę, gdy się bardzo długo cynuje, to ten klocek właśnie po tej szmatce sobie czasem przecieram, żeby znów się tak naoliwił, ponieważ jak się ta cyna naklei na, na ten klocek, to takie rysy powstawają brzydkie i, i yy, nieładnie takie rowki w cynie, wiadomo, potem ten rowek może, może po wyprowadzeniu być tak, że ten rowek jest za głęboki i tak yy, <clears throat> niezbyt nam to jest potrzebne. Dobrze. Yy, I teraz tak, jeśli chodzi o, yy, o te drugie nakładanie pasty, to właśnie chodzi o ten tutaj elemencik, który, który tutaj wiadomo jest na brzegu, to będzie tak i tak. Pamiętacie, jak rysowałem te kreseczki? No, nas interesuje tylko to. Tu wam zrobiłem pokazówkę. To teraz będzie, zobaczycie, co z tym będzie wszystkim tutaj, co z tym będzie robione.
Ale jeśli takie coś zdarzy się gdzieś pod cynę, pod cynie, pod cyną, nie zauważycie tego, no to wszystko to prowadzi do tego, że pod cyną robi się rdza. I teraz kolejna rzecz. Drugie nakładanie pasty. <clears throat> Widzieliście, ile ja musiałem zdzierać, jak mocno to tutaj robić, żeby przetrzeć tą pastę. Gdyby tam była tylko jedna pasta nałożona, to to szybciej idzie i też właśnie podczas gruntowania, jeśli nie będziecie mieć tej wody takiej, tylko będziecie to tak bardziej na zimno robić, jak gdyby, no to też możecie samą sztabką do cynowania przetrzeć tą, tą pastę do cynowania. Dlatego po, w trakcie gruntowania musicie mniej więcej oglądać dokładnie, czy ciągle jest srebrne, bo jeśli pokaże się czarny pasek, wy to za, od razu zauważycie. Od razu wam, jeśli machniecie, od razu zobaczycie, o, czarny pasek. Jest ten czarny pasek, to wiadomo, trzeba go przeczyścić, szczoteczką nałożyć pastę do cynowania troszkę i poprawić, docynować. Na te czarne właśnie elementy bardzo zwracajcie uwagę, bo to było najjasniejsze, to, to najważniejsze to było na początku zaraz mi mówione, na co mam zwracać uwagę. Gdy na przykład miałem wybielone pastą, no to przychodził ojciec, sprawdzał, czy wszystko jest ok, jest ok, dobrze, no ale wiadomo, często było tak, że były właśnie te mankamenty, no i mi zaznaczał <clears throat> takim pisakiem albo e, śrubokrętem, tylko zarysował kółeczka, gdzie poprawić, na nowo pastę dać i tak dalej. Naprawdę, pod cyną musi być, kurwa, musi być, pod cyną musi być, ta, musi być srebrno, musi być czysto, musi być e, srebrniutki kolor, no to tak brzmi srebrny kolor, no ale wiecie, no musi to być ładnie, bez żadnych innych kolorów, wszystko e, musi być srebrny, obojętnie czy jest matowy, czy jest e, świecący, jakikolwiek, musi być czyściutko pod e, właśnie nałożoną cyną, tam musi być perfekt wszystko. <clears throat> I podstawa, zapsikajcie sobie te, tą farbą przed cynowaniem i oklejcie sobie to wszystko, no ale to wytłumaczymy wkrótce, tu musimy czekać. Dobrze, dobra. I teraz przechodzimy tutaj, no i jedziemy dalej. <clears throat> Wiadomo, to wszystko podczas cynowania wciąga to wszystko. No, no to w samochodzie, jak są te otworki, które widzieliście gumowate, gumowe otworki robiłem na konserwację, no to potem wkładam takie specjalne patyki, co mm, wykorzystują ci, co wyciskają te e, dołki z gradobicia. Oni mają takie sztywne patyki, no i takie druty. I za pomocą właśnie tego wszystko wypychacie, tu podklepujecie i tak dalej, i powoli heblujecie tą cynę. Tu tego nie będziemy robić, no bo tu mam po prostu pokazówkę, ale ogólnie w aucie, no to wiadomo, trzeba bardzo dużo potem pracować z samą blachą, żeby to wszystko ładnie naciągnąć i tak dalej, ten, bo ta cyna, bo, bo te, ten palnik nam to wszystko jednak pokrzywi. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej.
Ok, teraz, no wiadomo, jest pocynowane. <clears throat> Różnie to bywa, naprawdę, albo, albo bywa tak, że za pomocą hebla, zaraz do tego, do, do hebla wrócimy, za pomocą hebla jest to, za pomocą hebla jest to wszystko wyprowadzane, ale no przeważnie jest tak, że komu się chce heblować, nie? <clears throat> Dlatego jest szlifiereczka i ogólnie jest szlifiereczka. E, szybko można pozbyć się, wiadomo, że mm, pod dołem e, są spawy, no ale <clears throat> mało kto decyduje się, by tak wszystko perfekt do samego końca mm, heblować. <clears throat> Tylko jest od razu używana szlifiereczka i na to po prostu jest nakładana e, odpowiednia szpachla, czy tam obojętnie jaka szpachla. No nie wiem, jak, jak tam postępują ci, co po prostu, ale wiecie, jako taki element, no jest pocynowany, no bo można przyznać, no, no jest to pocynowane, <clears throat> zabezpieczone, ale no tutaj na tym drugim przykładzie, na tym jak ja stosuję cynowanie, no to wiecie mniej więcej na co się zwraca uwagę podczas tego cynowania, co tutaj w ogóle mieli na to, można powiedzieć, jest na to wyjebane, więc yy, a ma to ogromne znaczenie do trwałości tego elementu. <clears throat> Okej. Co do hebla, to yy, kupcie tej firmy. Yy, jest najlepsza. Już wam tutaj mówię, pokażę. Sa, ba, ba, bako, bachco. Pisze się ba, bachco. Zobaczymy, czy to tu ostrości nie ma. Bachco. Bachco. Ten hebel e, bardzo długo wytrzymuje, bardzo jest fajnie ostry i jest po prostu e, zajebisty. E, ogólnie, no wiadomo, przejdziemy do, do tamtego elementu, pokażę wam mniej więcej, jak to się robi. Mm, <clears throat> ogólnie tu trzeba było jeszcze powyciskać to wszystko, no ale wiecie, no to jest pokazówka, więc wiadomo. E, Trzeba przyznać, element jest pocynowany, ale popełnione jest tyle błędów, że dla mnie to nie jest cynowane. Gdyby, gdy, cynowanie, gdyby ktoś mi tutaj pocynował w taki sposób, no to jest zwolnione totalnie od razu, no bo e, co z tego, że mi pocynował, jak pod tą cyną jest e, nic e, nie wykonane tak, jak to powinno być, jak należycie i e, by to ta cała sztuka miała jak gdyby pozytywy, a nie ciągle jakieś tam negatywy od lakierników, że coś tam gazuje i tak dalej. Jeśli wiecie, no on przeszlifuje tą um, cynę i ten cały maraz, te niewyczyszczone spawy i to wszystko tam, <clears throat> to na przykład niedolana ta pasta, ta pasta, te czarne rysy i tak dalej, zaraz pod cyną to wszystko, naprawdę, wierzcie mi, to wszystko wyjdzie. Dobra. <clears throat> E, Wiadomo, że zacznie gnić wszystko z drugiej strony na początku i tak dalej, ale mm, no nie stosujcie tego. Jak chcecie, to stosujcie, stosujcie sobie inne szkoły, różne szkoły. Wracamy do tej e, tutaj, którą ja wykonuję. Ok. Ok, teraz jedziemy z tym naszym tutaj profesjonalnym cynowaniem. Nitro, zwykłe nitro. Przemywamy nasz cały elemencik. I teraz tak. Pamiętajcie, żeby sobie nitro zawsze i tą szmatkę, którą przetrzecie, zawsze daleko odłożyć od miejsca pracy. Niech to będzie w jakimś osobnym, w osobnej półeczce albo coś takiego, bo to wiadomo, iskry albo coś takiego może Wam tutaj narobić e, samych problemów. <clears throat> Teraz tak. Um, Mam, mamy pocynowane. Nie ściągamy jeszcze tych oklein, jak widzicie. Jeszcze nie ściągamy, ponieważ w trakcie heblowania może nam uznać, może wyjść coś takiego, że kurczę, braknie cyny, trzeba dołożyć troszkę cyny. Zdarzy się Wam takie coś milion razy. <clears throat> Ale okej. Te tutaj elementy odtąd dotąd, czyli coś takiego, no i to tutaj. To sobie od razu zdzierajcie, e, gdzie są brylki, szlifiereczką. Na samym początku już.
Ok. Chodzi, chodzi głównie o to, by e, znaleźć miejsce, gdzie dokładnie cyna e, po prostu e, kończy się, ale trzyma, jak gdyby w tym sensie. Czyli te, mm, e, kurczę, jak to powiedzieć, to miejsce takiego znaku zapytania, czyli gdzie się kończy cyna, gdzie się jest metal, my przeszlifowaliśmy. Wiemy, że to tutaj wszystko, co jest tutaj i tutaj, to jest na sto procent um, cyna, która trzyma się naszego elementu w danym tam, który aktualnie powiedzmy naprawiamy. <clears throat> Czyli jest sama świadomość, że z drugiej strony jest podkład, który już wsiąknął w blachę, jest zabezpieczony i tak jeszcze będziemy to psikać ponownie tym podkładem. <clears throat> Teraz końcowe obszary cynowania mamy wyczyszczone, przygotowane i teraz możemy za pomocą odpowiednich właśnie tych drutów i tak dalej bawić się w wypychanie tego i wyprowadzanie tego elementu za pomocą właśnie za pomocą hebla, by to wszystko było tak jak należy. Czyli teraz ja sobie to wyprowadzę na szybko tym heblem, no i wrócimy dalej do rozmowy. Okay. Najlepiej do, wiecie, jeśli Wam mm, zależy, by to wszystko zrobić tak no fachowo, profesjonalnie, no to zawsze sobie kupcie taki miernik, który mniej więcej czyta. Jeśli jest dużo cyny, to pokażę Wam, on czyta jako aluminium, a, a jeśli się zbliżacie do stali, to mm, przestawia się na metal, no i wiecie mniej więcej, jak blisko jesteście e, właśnie do, e, jak blisko jesteście tego właśnie tam spawu, który macie. I czasem jeśli macie dołek, no to wiecie, czy jeśli macie na przykład sto mikronów do spawu, no to lepiej wiadomo, lepiej wbić e, te, ten wybrzuszenie do środka, lepiej wbić do środka, niż go cynować, no bo niszczy się zabezpieczenie. A najlepiej, wiecie, podczas cynowania, no po to jest cynowanie, by ten spaw zabezpieczyć, to najlepiej, żebyście się tak znaleźli od powiedzmy e, pięćset mikronów do dwóch tysięcy mikronów, czyli do dwóch milimetrów tej cyny, żeby było mniej więcej na tym e, zabezpieczonym spawie. No.
Ja zawsze właśnie przy wyprowadzeniu tymi drutami i tak dalej sprawdzam sobie element, który właśnie był spawany, tam gdzie były te spawy mniej więcej, żeby tamtej cyny zostawić jak najwięcej, żeby nie czasem nie, nie, nie zlikwidować cyny i nie, nie pokazał się spaw, bo to jest głupota wtedy. <clears throat> Dobrze. I mamy teraz tak zabezpieczony, znaczy wyprowadzony element za pomocą hebla. No i przechodzimy dalej. Ok, teraz szlifiereczka, papierek. Wiadomo, niektórzy robią oscylacyjną. To jest, no, każdy tam swoją szkołę poznał, wiadomo, trzeba to jakoś, no ich sprawa, no. Ja wam pokazuję, jak ja robię. Czyli teraz papierkiem przeszlifujemy to tylko. Mamy przeszlifowane. <clears throat> I teraz wiadomo, cynę trzeba jako tako zabezpieczyć. Ale jeszcze wam coś pokażę. Popatrzcie sobie, jak to wygląda. Jak to tutaj wygląda. Ten sam efekt praktycznie. I coś wam pokażę. Wiadomo, wszędzie jak gdyby cyna, widać cynę, wszystko jest ok. Gdybyśmy przyłożyli teraz oscylacyjną papier, e, e, tą oscylacyjną szlifierkę, jeszcze by był lepszy efekt, bez tych rysek, ładnie to wykończone, ale mniejsza o to. Pokażę wam coś. Ok, teraz może się uda, nie wiadomo, ale za pomocą piaskarki chciałbym wam pokazać, dlaczego nie poleruję cyny, nie, nie używam oscylacyjnej szlifierki, bo zaraz zobaczycie, na czym ja kończę cynowanie i idzie na to podkład, <clears throat> potem ewentualne nierówności, jakieś tam liźnięcie szpachlą. Ale dlaczego właśnie nie, nie gładzę cyny tak na e, perfekt, jeśli... Bo hebel, pamiętacie, hebel ścina cynę, a wszystko inne gładzi, że tak powiem. Chciałbym wam wytłumaczyć, o co dokładnie chodzi, no ale nie wiem, czy jest piaskarka, czy akurat tutaj jest, tu mi się to pokaże, ale spróbujemy. Spróbujemy to wykonać za pomocą piaskarki. Przyjrzyjcie się, jest wszystko gładziutkie, powiedzmy, no rysy są, ale chodzi o cynę. Bez żadnych mankamentów. Wszystko jest jak należy.
Nie wyszło nic mocno. Nie zobaczycie te, tych takich o mikrootworków. Widzicie? Tutaj na przykład w rogu jest jeden. Tu jest jeden, ale taki maluteńki. Tutaj. Tutaj jest gdzieś mniej więcej. O, tutaj jest. Widzicie? Tutaj jest drugi. Ale ogólnie tutaj jeszcze jest. O. Gdzie to jest? Tutaj. Kurczę, no kamerka tego nie uchwyci. Widzicie? Raz, dwa. I tutaj wyżej. Trzeci. Czyli są takie minimalne otworki, ale tu na przykład wyszły, no chujowo, że wyszły takie malutkie. Tutaj też jeszcze są takie trzy. Tutaj raz, dwa, trzy. Malutkie. To mamy, to mamy. <clears throat> Ok, i co nam teraz dało piaskowanie? Widzieliście te takie mikrodziurki. Tu akurat wyszły małe dziurki. Czasem wychodzą tak, że normalnie otwiera takie większe otworki. Właśnie ta piaskarka. Co za tym idzie, tego nie może być, bo to wtedy lakiernik ma pod lakierem. I popatrzcie sobie, zaraz na powierzchni cyny jest jak gdyby w środku schowane, e, że tak powiem, właśnie otworki puste. Są tylko delikatnie zakryte cyną i, i potem przychodzi lakier, temperatura grzeje lakier, wszystko i naprawdę z tego lakieru może coś wyjść. Dlatego ja nigdy nie gładzę elementu po cynowaniu, nigdy nie używam oscylacyjnej, ponieważ <clears throat> zrozumcie, że Cyna, cyna to jest miękki materiał, on bez problemu, on, jak będziecie mieć te opiłki, one, one bez problemu podczas gładzenia mogą najść na siebie i tak dalej i porobić tylko takie mikro, mikro jak gdyby niezłączone elementy. To powinno być po prostu <clears throat> tak, jak ja wam teraz pokażę. Czyli tak jak, tak jak było, um, jeszcze raz, e, element został wyheblowany, tak jak to potrzebowaliśmy. Potem zrobiliśmy szlifierką i na koniec, gdy już mamy szlifier, mm, szlifiereczkę, e, znaczy przeszlifowany ten element, bierzemy tą szczotkę drucianą i przed e, pomalowaniem, znaczy nałożeniem podkładu epoksydowego na e, to, ten element naprawiany, tą szczotką tutaj sobie to wszystko jak gdyby tak delikatnie drutujemy i szczotka mm, wyrwie nam te nałożenia, które są właśnie pochowane. Myślimy, że wszystko mamy pełny element pocynowany, a tak naprawdę może się naprawdę zdarzyć wiele takich schowanych, pustych okienek. <clears throat> Czyli sobie teraz czyszczę. Czyścicie w taki sposób właśnie szczoteczką drucianą delikatnie. Ona Wam pootwiera, co ma pootwierać. Znowu nitro przemywacie. Od razu Wam to, e, wiadomo, e, odtłuści i możecie na to bezpośrednio nałożyć podkład epoksydowy. Gdzie on jest?
To jest to. Takiego używam podkładu. Ja sobie podkład nakładam na cynę. Czekam, aż sobie wyschnie i następnego dnia przychodzę, żeby mm, przematować ten podkład. Możecie jakimś papierkiem przelecieć, powiedzmy dwieście dwadzieścia, przelecieć i ewentualne nierówności już delikatnie liźniecie sobie szpachlą i macie to zabezpieczone. Tylko teraz jest sprawa taka, że po nałożeniu cyny, po wyheblowaniu cyny i po wyszlifowaniu tej cyny, i teraz gdy macie tą szczotkę, nie robicie nic przez minimum sześć godzin. Przez minimum sześć godzin ten element jest otwarty, e, tak jest w surowym stanie, nie jest niczym zabezpieczony. Czekacie po prostu, gdzie Wam wyjdzie taki delikatny nalot rdzy przez właśnie pastę do cynowania. Tu jeszcze się nie stworzyło, delikatnie się tworzy, ale to dopiero jutro się raczej stworzy. I będziecie wiedzieć, dlaczego te oklejanie było i to wytłumaczę wszystko w jutrzejszym odcineczku. Czyli e, tyle w temacie, jeśli chodzi o cynowanie, ale jeszcze e, będzie kolejny ten, e, kolejne ujęcie.